Siemanko widzowie, z tej strony Patryk i
Kamil!
dzisiaj nagrywamy Spaceman Zero.
No. Dobra, ja już oglądam reklamę, żeby my zagrali razem.
No spoko, spoko. Patrykos.
Tak, ja już oglądam. Już.
Tutaj no Johna Biera, region Europa. Oczywiście. Daj multiplayer.
No. Dobra. Muszę jeszcze drugą reklamę obejrzeć.
Go to John, już daję.
No dobra, dobra. Napiszcie, jak wam się podobają odcinki
Z takich giereczek, nie?
multiplayerowych. No bo nam się je spoko nagrywa, ale już nie będziemy mieć pamięci w telefonie. Więc docencie to łapką w górę.
No i subskrybujcie nas.
O. Dobra.
Polecamy.
Room name. Yy. Walenie. Jesteś.
Czekaj, wyciszę trochę ta gra, nie?
No. Daj sobie na maksa ten, żeby wszystko widział.
No i tak mam czterdzieści pięć procent.
Dobra. Yy.
Tutorial. Tap on doors, drivers and shiny object.
Tiny objects to interact with them. Dobra, wyjebany w to mamy.
Ej! Twardy kutas. A, o, klucz. Czego ten klucz? Ka on jest?
No, do tych drzwi pewnie. Bo tutaj nie potrzebujemy. Kurwa, hardziel.
Yy, tutaj. Tutaj. Hmm, co my tu potrzebujemy? Jaka ta latarka była? A, mamy ją. No bo my testowali ta gra, nie?
No, nawet spoko. O kurwa. Że się wystraszył, a to ty jesteś, ja jebie. Co my tutaj potrzebujemy?
Dobra, apteczka.
Ham. Keycard musimy kurwa znaleźć.
Co?
Keycard. Mam puszka.
Spoko. Idę w drugą stronę.
Czekaj, ja ją cyknę, żeby ten S C P tu przyszedł.
Nie, on nie przyjdzie. O, jeszcze kawka, do czego ona była?
Kawa?
Strzykawka.
Nie wiem, kurwa, mać. Ja też mam.
Sprawdzam, co jest w kiblu.
Ja sprawdzam kamery.
Spoko.
Pokoż widzą kamery.
O, kamerę.
O kurde.
Co?
To jest straszne.
Sprawdzasz też te kible?
No.
Da się otwierać ten kibel? Nie, nie da się. Dobra, idziemy stąd.
Jak on tu wylezie, kurwa, że ten S C P.
Jest.
Dobra, on.
O kurde. Ja mam tam iść.
Masz. Latarka już. Mam latarkę.
Puszka. Co to jest? Piwo jakieś.
<laughs> Okej.
O. Co to w ogóle jest? Darts.
Też mam weź, kurwa.
O, pistolet, chłopie.
Mam piwo. O, zjadł mnie!
Mam pistolet jakiś.
Kurwa.
Kaj ten śmieć jest? Ho, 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 ho.
<laughs> Kurwa.
O.
Co to za cwel jebany? W dupę.
Nie wiem właśnie.
Sprawdzę kamery. O, tu jest ten, kurwa. Cwelu cię wpierdolę teraz.
Tutaj jest to, ale nie wiem, jak można znaleźć na przykład ten, nie?
Co?
Amunicja do broni.
Mm, kurwa. Co jest? Się kurwa zbugowało to.
Co tu kurwa jest?
Mam darts, to jest chyba bateria. Idzie ten S C P do mnie. Ja. Kurwa. Ej, przeszedł Kaś dalej.
Co to jest?
Jezus!
Patrz, obciągnij go. O kurwa, ja pierdolę. Nie. Jeszcze dwie szanse mam.
Chuja się tu kryje.
O co chodzi z tymi skrzy- strzykawkami?
Może trzeba
Ja pier...
Właśnie wylot.
No. Wylos z tego pokoju.
Ja pierdolę. Kaj mam się ukryć?
Strzykawka. Biegnie!
Patrz.
I to jest zbugowane. Ta gra pierdolona. Masz w końcu te ammo.
No nie.
Kurwa.
Kurwa, ile ty bandaży tu jest? Kurwa, co to jest?
Kolejną broń masz.
Ej, mam amunicję jakoś. Patrz, zegar, kurwa, kubek.
Kaj ty jesteś, bo ja nie widzę twojego niku.
Kurwa, patrz to. <laughs>
No, <laughs> dobra, no ale kurwa, coś to jest.
Kurwa, co to za cwel? Tu jest za tobą.
No. Musimy jakaś iść dalej. Patrz, tu są jakieś schody, ale tego się nie da otworzyć. O kurwa, widzisz tego slajma?
Co?
Co to jest za dom?
Co to kurwa jest? Ej, patrz. Shotgun.
Biorę tego shotguna. I don't have ammunition for this gun.
Tu jest jakaś bateria. Wypierdalaj mi z tym kurwa shotgunem. Oddawaj mi to.
Masz.
Kurwa, ja chcę to mieć. Okej, to jest pięknie. Zobaczymy, jak ten kurwa, co ten penis mi zrobi. Kurwa, nie strzelaj w to. Może mu.
Nie, to jest bateria.
Po co mi ta bateria do życia?
Ale kurczę. To się można skitrać pod łóżko. Przynajmniej with green. No jak my to musimy przejść?
Co to jest za kartka Paragon jakiś?
Code peace.
Kot, kot.
Chodź tu. Tu do mnie. Tutaj jest keycard. Czekaj.
Gdzie? Gdzie ty jesteś?
No tu. Na kamerze jeden. No tutaj.
To jest keycard. Jemu kot.
Bo to jest przecież, przecież to jest to samo.
To są te dwa S C P pierdolone. O, tak wlazłem. Idą tu te dwa cwele.
No chuja.
Ała! Użarły mnie. Bandaż, kurwa, bandaż. Bandaż. Czemu tu się tak ciemno zrobiło?
Ej, czemu nie mam amunicji?
O! Skąd on wylósł?
Koniec.
Właśnie nie wiem, skąd mi on wylósł, nie? Z jakiej szafki. Jakie kurwa pierdolone gówno. Albo co to jest? Z jakiejś Mater mas.
Są jakie te drzwi. I chuj, kurwa, zużyłem amunicję.
No.
O ty kurwo. O pomocy.
Kaj jesteś?
Kurwa, matka wóz więcej nie miała. Ja pier...
Kaj ty jesteś, jasny chuj. Tam?
Już nie mogę grać.
<laughs> Kurwa.
To co, widzowie?
<laughs>
Ej, tutaj mam ten. Za reklamę mogę grać jeszcze.
Co ja zebrał? Shot... Mam... Siedem strzałów z shotguna. Ja to oglądam.
Widzowie, e, może wleci odcinek z Brawla. Ale nie obiecujemy.
I z państwa miasta.
No to będzie na pewno.
No.
Kurwa, no, ja do chuja nie mam ammo.
Ja mam siedem do shotguna. Ja pierdolę. Zobaczę na ten S C P, czy kurwa go się do zabić, czy jaki chuj, czy się kurwa go nie do zabić.
Po chuj mi są puszki z piwa, kurwa.
<laughs> Żeby się najebać i kurwa nie myśleć o tym S C P pierdolę. Dobra.
Pa, idzie.
Mam amunicję. To są te strzykawki.
Ej, on się zbu...
No czemu mi się użyło to, kurwa?
Czemu ja w niego nie mogę strzelić? Ej.
Musisz to przeładować. Ja.
Jaką jestem pizdą głupią. A dobra, jeszcze mam jedno życie. Dobrze.
Nie reklama, pamiętaj.
Co? No, wiedział chciałem. Ja mam siedem ammo, chłopie.
Jakie są strzykawki? O ty kurwa. Ja pierdolę. Ha, ha, ha. Pomocy!
Puć!
Patrz, kurwa, ty pizdo. O. Jakie są strzykawki?
No właśnie, nie wiem.
Już się dwie same zużyły.
No spróbuję strzelić tego.
Gdzie jest ten kurwa pizda? Tu, tu, tu!
Kaj.
Tu! Prosto!
Widzę. O!
No i co kurwa? Fiucie. Ruszył się kurwa.
O kurwa! Wypierdalać. Dobra, uciekaj!
Aaaa!
Ciul mu heada.
Kurwa, jako pizda. O ty pizda. O ty kurwa. O ty kurwa. Uuu.
Ciul. Spierdalam sobie, mam ostatnie ammo, stary. Patrz po szafkach. Jezus Maria, on tu jest w tym pokoju.
Kurwa. O co szmata. Opa.
No już nie mam tych, kurwa.
Reklama.
No a ile będziemy oglądać tych reklam, pierdolę.
Dobra, no to nie oglądaj kurwa. Jak go z, widzowie, jak go zgina, to już nie gramy w to kurwa.
Idźcie podłóż.
Dobra.
<laughs>
Zapinamy pasy.
Wyciepnij w chuj ten pistolet, kurwa.
Wisiemy kurwa pedały. Ach. Dobrze kurwa. Ach. No dobra widzowie, kończymy. O nie, jeden dzień kurwa jeszcze mam.
Dobra, kończ już to.
No dobra, kończymy, bo to jest nudne. Elo widzowie.